Powiemy sobie teraz o paru metodach wycinania elementów z plików graficznych i poznamy, jakie narzędzia oferuje nam Photoshop. Pomoże nam w tym zdjęcie kwiatka, które mam tutaj przed sobą. Skopiujemy je, utworzymy nowy dokument i wkleimy teraz to zdjęcie. I teraz co oferuje nam Photoshop? Na pewno oferuje nam narzędzia z grupy Lasso. Mamy tutaj trzy narzędzia: lasso, lasso wielokątne, lasso magnetyczne. Pierwsze z nich, lasso, no najmniej nam się przyda tutaj w tym przypadku. Oczywiście utworzymy nim zaznaczeniem, ale oparte jest ono na ruchu naszej dłoni, więc nie będzie na pewno dokładne. W momencie, kiedy puszczę, automatycznie zostanie zamknięta ta ścieżka. Aby odznaczyć jakiekolwiek zaznaczenie, które sobie zaznaczyliśmy, no to klikamy Ctrl D. Później co mamy? Lasso wielokątne. No, bardziej by się już przydało, tylko tak jak sama nazwa wskazuje, opiera się ono na kątach prostych, więc w tym przypadku też nie będzie ono najlepszym wyjściem. Gdybyśmy sobie coś wycinali jakimkolwiek z nich i gdzieś wyjechali, to możemy w każdej chwili cofnąć backspace'em. Jak widzimy, cofamy backspace'em i wracamy z naszym zaznaczeniem. Kolejne narzędzie, które tu mamy lassem, jest lasso magnetyczne. No i ono w tym przypadku bardzo się przyda, ponieważ będzie tworzyło zaznaczenie na zasadzie różnicy koloru. Klikając, tworzymy sobie kotwiczkę, co też ułatwi nam pracę z tym narzędziem. I w ten oto sposób możemy sobie obrysować cały rysunek, chociaż będzie to na pewno zajęcie dosyć czasochłonne i frustrujące. No i w każdym momencie, jeżeli teraz byśmy chcieli na przykład sobie zmniejszyć obrazek, to musimy użyć skrótu klawiaturowego Ctrl minus, Ctrl plus. Jak widzimy, objechała nam ręka. Objechała nam ręka i zamknęła jeszcze dodatkowo nasze zaznaczenie, więc w tym momencie już nic nie zrobimy. Żeby sobie pomóc z tym zaznaczeniem, klikamy na spację i możemy, prawda, przesuwać się narzędziem rączki. No i jedziemy jeszcze raz.
On automatycznie sobie znajduje tutaj różnicę w kolorze i tworzy zaznaczenie. Ale tak jak mówiłem, no nie jest to najwygodniejsze narzędzie. No jeżeli nam objedzie, to oczywiście możemy cofać się backspace'em do momentu naszej kotwiczki, ostatniej kotwiczki i cofamy się kotwiczkami. Więc wyłączę to też, Escape. To nie będzie narzędzie, którego będziemy używać. Ciekawsze funkcje oferuje już na pewno narzędzie magicznej różdżki. Wybieram narzędzie magicznej różdżki i teraz tutaj jest parę ciekawych opcji. Jest tolerancja, jest zaznaczenie ciągłości i próbkowania wszystkich warstw. Jeżeli chodzi o tą magiczną różdżkę, jeżeli ja teraz kliknę sobie gdzieś w tym elemencie, to on pobierze wszystkie, on utworzy zaznaczenie wokół kolorów, które tonalnie przejdą w zakresie tolerancji określonej w tym menu tutaj. I żeby sobie dodawać kolejne zaznaczenia, kliknę sobie Shift i mogę, prawda, dodawać, klikając w kolory, które jeszcze nie są zaznaczone, do mojego zaznaczenia z Shiftem. Z Altem bym odejmował, czyli jakbym z Altem kliknął, no to bym odjął, prawda, od zaznaczenia te elementy, które przed chwilą wybrałem. Żeby odznaczyć wszystko, kliknę Ctrl D, bo chcę jedną rzecz pokazać. W momencie, kiedy ja będę miał zaznaczony ciągły, to on utworzy zaznaczenie i zatrzyma tworzenie zaznaczenia do momentu, kiedy napotka kolor, który już nie będzie w obrębie tej tolerancji. I nawet jeżeli on wystąpi w jakimś innym miejscu obrazka, nie zostanie on zaznaczony. W momencie, kiedy ja sobie to odkliknę, to klikając tutaj, widzimy, zaznaczam tą skalę koloru w obrębie całego obrazka. Cofnę jeszcze raz i pokażę, jak było z ciągłym. Zaznaczyłbym tylko tutaj w tym rejonie, więc o wiele wygodniej już jest, prawda, odznaczyć sobie. Możemy sobie zwiększyć trochę tolerancję, powiedzmy do 50. Klikamy i widzimy, że już to zaznaczenie jest stworzone o wiele szybciej i już mamy pięknie utworzone całe zaznaczenie wokół tego kwiatka, bez jakiegoś żmudnego obrysowywania. Jeżeli chodzi tutaj o ten dolny element, oczywiście został też zaznaczony, no bo zakres kolorów zgadzał się z tym, który wybieraliśmy, a nie mieliśmy zaznaczony ciągłego, więc również zostało zaznaczone. Jeżeli chcielibyśmy oznaczyć ten fragment, no to najszybciej w tym przypadku albo byłoby użyć lassa, albo jakiegoś zaznaczenia prostokątnego. Możemy sobie użyć lassa i z altem od razu widzimy, że pokazuje się minus. Klikamy sobie dookoła, obrysowujemy i zaznaczenie znika wokół tego elementu. Co teraz możemy zrobić? No możemy sobie wyciąć ten kwiatek, możemy sobie go wymaskować.
Albo możemy sobie go powielić. Żeby wyciąć go całkowicie ze zdjęcia, które tutaj mamy, musielibyśmy użyć kombinacji Ctrl-Shift-J. I w tym momencie widzimy, że został on wycięty i tło już jest jakby niezależną warstwą. Cofnę, Ctrl-Z. Jeżeli użylibyśmy skrótu Ctrl-J, to zostanie on wycięty, ale warstwa podstawowa pozostanie nienaruszona. Czyli jest jakby skopiowany z wycięciem. Cofnę. Jeżeli chcielibyśmy odwrócić to zaznaczenie, czyli chcielibyśmy, żeby wyciąć tło, a nie kwiatek, to musimy odwrócić zaznaczenie. Aby odwrócić zaznaczenie, klikamy Ctrl-Shift-I. Jak widzimy, zaznaczenie dotyczy teraz całego rysunku. No i wycinamy, powiedzmy Ctrl-J. I jak widzimy, mamy wycięte tło, a nie kwiatek. Usunąłem. Ale na pewno bardzo ważnym punktem jest utworzenie na przykład maski z tego zaznaczenia, ponieważ w przyszłości będziemy mogli, pracując dalej z projektem, wykorzystywać nasze zaznaczenie. Aby utworzyć maskę, czyli ten kanał alfa, możemy sobie kliknąć na zaznacz i zapisz zaznaczenie. I teraz on nas zapyta, czy chcemy jakoś go nazwać. No i standardowo określa go jako nowy kanał. Jak klikniemy OK, to jak przejdziemy na zakładkę kanały, widzimy, że nasze zaznaczenie znajduje się na samym dole kanałów. Wrócimy do warstw na chwilę. Aby odznaczyć to zaznaczenie, klikamy Ctrl D albo prawym, no i oczywiście będzie odznacz. I teraz tak, w momencie, kiedy mamy to zapisane tutaj w tych naszych kanałach, to wystarczy, że tak jak w warstwach, jeżeli chcemy zaznaczyć jakąś warstwę, klikamy z kontrolem na jej podgląd i mamy ją zaznaczoną, to tak samo będzie w kanale alfa. Wchodzimy na kanał, klikamy na nasz kanał alfa i mamy z powrotem to zaznaczenie wokół naszego kwiatka, który sobie wcześniej utworzyliśmy. Teraz, jak można jeszcze utworzyć ten kanał alfa? Usunę na razie nasz kanał. Wrócimy tutaj do ustawień. Jeden ze sposobów to jest, prawda, zaznacz, zapisz ustawienie, a drugi szybszy, wchodzimy bezpośrednio na kanały i tutaj mamy ikonkę, która od razu tworzy nam nowy kanał. I mamy utworzony nowy kanał alfa. Oznaczę Ctrl D. Możemy kliknąć na niego i wtedy mamy zaznaczenie Ctrl D, a możemy również tutaj kliknąć bezpośrednio na kanał i kliknąć na zaznaczenie z niego, no i to jest taka ikona po lewej stronie i w tym momencie tworzy nam się zaznaczenie, które możemy wykorzystać w dalszej pracy z naszą warstwą. Jaki jeszcze sposób oferuje nam na zaznaczenie Photoshop?
Na przykład oferuje nam zaznacz zakres koloru, które w tym przypadku też mam wrażenie dosyć dobrze powinno się sprawdzić. Określamy sobie tutaj tolerancję, możemy ją trochę zwiększyć, powiedzmy do 50. No i klikamy sobie na obrazek. Oczywiście klikamy Shift, żeby dodawać elementy, no i klikamy w różnych miejscach, w których widzimy, że kwiatek jeszcze nie jest zaznaczony. A w maskach jest generalna zasada taka, że kolor biały przepuszcza wszystko, czyli widać, a czarny zakrywa, czyli nie widać. Czyli jeżeli widzimy tutaj jakieś jeszcze czarne elementy, to znaczy, że musimy trochę tam poklikać, żeby je wszystkie dodać do naszego zaznaczenia. Klikamy sobie OK. No i widzimy, że mamy tutaj zaznaczenie. Oczywiście jakiś paru elementów nam nie zaznaczyło, więc sposobem już znanym klikamy sobie na lasso, klikamy sobie na Shift, przy lassie pokazuje się plus, obrysowujemy sobie i mamy dodane te wszystkie elementy, które nie były do tej pory zaznaczone do naszego zaznaczenia. To, co chcemy, możemy sobie usunąć analogicznie, tylko że z Altem obrysowujemy i już tego nie ma. Możemy również wejść sobie do trybu szybkiej maski i podglądać, jak wygląda nasze zaznaczenie. Jest to o wiele wygodniejsze czasami przy poprawianiu naszego zaznaczenia. Żeby wejść do trybu szybkiej maski, albo klikamy na tą ikonę. Oczywiście kwiatek jest w swoim kolorze, bo będzie widoczny, to co jest na czerwono będzie niewidoczne. Żeby wyjść, klikamy na ikonę obok, albo używamy skrótu Q. I teraz jesteśmy w trybie szybkiej maski. No i możemy sobie zbliżyć i widzimy dokładnie, jak wygląda nasze zaznaczenie, że są tu jakieś elementy, <clears throat> które w nim nie powinny się jednak znaleźć. I jak sobie korygować nasze zaznaczenie w trybie szybkiej maski? Wybieramy narzędzie pędzla i teraz, kiedy mamy wybrany pędzel, jak widzimy, z kolorem czarnym odejmujemy sobie tutaj od zaznaczenia elementy, które nie chcemy, żeby były widoczne, a z kolorem białym przy przełączeniu z X-em będziemy dodawać elementy, które chcemy, żeby było widoczne. Tutaj ewidentnie, powiedzmy, jest teraz za dużo tła. Zwiększymy sobie nasz pędzel, to jest prawy i lewy nawias na klawiaturze. Używam czarnego koloru, no i sobie tutaj, prawda, zmniejszam to zaznaczenie do elementu, który nie chcę, żeby był widoczny. Tutaj trochę za dużo kwiatka. No i w ten sposób możemy sobie dokładnie obrysować nasze zaznaczenie i upewnić się, że wszystkie elementy, które chcemy, żeby były widoczne, będą widoczne i elementy, które nie chcemy, żeby były widoczne, nie pojawiły się w naszym projekcie. Wychodząc z trybu szybkiej maski, czyli klikając Q, Widzimy, że automatycznie zostało dokonane również zaznaczenie, które możemy zapisać jako maskę lub wyciąć i utworzyć z nim cokolwiek nie chcemy. Nawet w momencie, kiedy mamy zapisane jako maskę, teraz włączę zaznaczenie, usunę tą warstwę, jesteśmy na jakiejś pustej warstwie, a w naszych kanałach mamy dalej to zaznaczenie z kwiatka. I je sobie klikniemy, automatycznie tworzy nam się tutaj to zaznaczenie i możemy je sobie wypełnić kolorem, czy cokolwiek z nim zrobić nie chcemy. Odznaczę Ctrl D. Dla osób, które lubią skróty, zdradzę, że w przypadku, kiedy będziemy w kanałach RGB, no to wiadomo, że będą w trybie RGB to będą trzy kanały, czerwony, zielony, niebieski, więc kanał alfa i kolejne będą czwórką i kolejnymi cyframi. Więc jeżeli już jesteśmy tutaj i chcielibyśmy szybko sobie wybrać zaznaczenie z kanału, klikamy Ctrl Alt Shift 4 i przechodzimy bezpośrednio, nie wchodząc w kanały, w to zaznaczenie i wypełniamy sobie na przykład kolorem Alt Backspace. Mamy już wypełnione.